Jak ważne jest audio w urządzeniu, to chyba nie muszę nikogo przekonywać, to jest podstawa, jeśli chodzi o pracę. W tym przypadku Nokta Makro The Legend macie do wyboru różne rodzaje audio. W zasadzie możecie wybierać od 2 tonów w górę do 60 tonów, tak zwanego multitonu, prawda, bo tutaj skala identyfikacji jest węższa. Natomiast no, trudnym jest to wyborem, bo to są preferencje słuchowe. Możecie sobie ustawić dyskryminację, możecie sobie zawęzić to pole poszukiwań. Także audio jest tutaj kluczowym składnikiem. Mamy też funkcję pitch, czyli audio jednotonowe modulowane. Jest niski ton na żelazo i jest ten ton na pozostałe dźwięki. I praca w takim systemie pitch jest zupełnie, zupełnie odmienna. Dlaczego? Dlatego, że bardziej słuchamy dźwięku narastającego i jeśli trafimy na środek tego dźwięku i znajdziemy środek tego obiektu, to wtedy koncentrujemy się na ID i patrzymy na skalę. To jest troszkę inaczej. Nie chodzimy zupełnie na słuch, tylko chodzimy na słuch, a później weryfikujemy to ID z wyświetlacza. To jest bardzo ważne rozwiązanie i bardzo ułatwiające pracę nie wszystkim. Teraz jest kolejna rzecz. Ktoś zwrócił uwagę, że 60 tonów, czyli ten multiton, jest lepszy. No i to jest pytanie, dlatego że jeżeli występuje ceramika i jakieś śmieci pośrodku w skali ID, to będziecie obciążani różnymi dźwiękami o różnej amplitudzie, prawda? O różnych tonach. I to jest pytanie, jak jest zaśmiecone miejsce. Multiton może być dobrym rozwiązaniem na śmietnik, ale nie do końca. Może być też męczącym. To wszystko zależy od preferencji, możliwości danego osobnika i warunków, które panują. Generalnie duża ilość dźwięków, która przeładowuje mózg, też nie jest dobra. Po to jest ten jeden ton modulowany pitch, tylko on jest modulowany. I teraz zobaczcie, jeśli nie byłby modulowany, to w zasadzie nie męczy to tak mózgu, ale daje mniej informacji o obiekcie, o wielkości, o głębokości, o sile sygnału. Prawda? To daje siłę sygnału. To jest natężenie dźwięku, narastanie, opadanie dźwięku. Mamy środek obiektu, mamy wielkość, czyli może być to duży obiekt, jeżeli mamy mocny sygnał, jeśli cichy, to może być mały, albo jeżeli cichy, to bardzo głęboko mały obiekt, jeśli mocniejszy, to na powierzchni też mały obiekt. To daje jakby jakąś skalę odniesienia. Pytanie, jak trafić się, jak używać tego audio w przypadku dużej ilości żelaza. To jest pytanie. W przypadku dużej ilości żelaza takie audio potrafi pomóc. Także w dzisiejszym odcinku pokażę audio multiton i pitch i zobaczymy, jak te dwa rodzaje audio definiują obiekty, jak sygnalizują obiekty i czy rzeczywiście, nie będziemy chyba w zasadzie nic wykopywać, tylko zobaczymy, jak to działa. Czy te dwa rodzaje dźwięku w jakiś sposób pomagają w namierzaniu, czy jednak ten multiton będzie lepszy i bardziej płynnie będzie, delikatnie, ale więcej dźwięków emitując będzie określał w dużym śmietniku przedmioty, czy jednak pitch jest lepszy, że to jest tylko jeden modulowany ton. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o oglądaniu tego kanału, pamiętajcie o publikowaniu tych filmów w mediach społecznościowych, żebym miał jakąś oglądalność, żebym mógł robić dalsze po prostu odcinki. To będzie wasza pomoc, za co wam bardzo dziękuję i komentujcie pod tym filmem. Zaczynamy.
Programowanie 1.09. I teraz pokażę Wam, jak ustawić to audio. Myślę, że to każdy z instrukcji zna, ale warto byłoby się z tym zapoznać. Może to ułatwi wielu osobom ogarnięcie tego tematu. Wchodzimy w zakładkę ustawień. Wybieramy sobie dźwięk, strzałka do góry i teraz mamy dwa tony. Mogą być 4 tony, może być 6 albo 60. Zacznijmy od tonu typu pitch. Zacznijmy od tonu typu pitch i zobaczmy, jak sygnalizuje obiekty, a później postaram się przełączyć po prostu w trakcie na 60 tonów, tak zwany multiton w The Legend i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w sygnalizacji. Zaczniemy od chodzenia w tonie z tonem pitch i zobaczymy, jak w ogóle praca wygląda. Później przełączymy na 60 tonów i będziemy porównywali obiekty. Oczywiście warto skalibrować do gleby, czy odstroić, prawda, sobie od zakłóceń urządzenie. Tu jest cisza, mimo że jestem pod liniami trójfazowymi. Dali są linie wysokiego napięcia, hale naokoło, nadajniki, transmitery. No tutaj jest dużo. Na siódemkę się ustawił, ok. W miarę tutaj wszystko jest cicho. Zobaczymy. 23, ok. Ja zobaczę, jak mam ustawioną głośność. Na 3. Ustawię sobie na 5, może będzie troszkę więcej słychać. Tu dźwięk w tym momencie żelaza jest emitowany niskim tonem, który jest wyciszony. Znajdźmy jakiś większy obiekt i na tym większym obiekcie postaram się Wam zademonstrować różnicę w audio. Patrzcie. 25 i przełączymy teraz audio. Przełączymy sobie audio na... Teraz był pitch. Zmienimy sobie na 60 tonów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Troszkę więcej informacji. Nie jest ten dźwięk tak prosty, jakbyśmy oczekiwali w pitchu. Zobaczcie. Nie ma żadnego przełamania. Dobra, chodźmy dalej, zobaczymy na jakimś wyższym sygnale niż 29. Może uda się trafić coś większego i zademonstrować tą różnicę. Tu mamy żelazo. Bardzo cicho jest ustawione. Ja nie potrzebuję aż takiego dużego, głośnego dźwięku żelaza. Zwłaszcza, że macie iron check, więc to też Wam gdzieś tam pokazuje ferrous check, przepraszam. Ferrous check Wam pokazuje, jak to urządzenie sygnalizuje, z jakim przewodnikiem możemy mieć do czynienia. Także to jest dodatkowa podpowiedź. Zobaczcie, to jest sygnał, który się przełamuje na żelazo. Już jest na żelazo wskazanie i przebija to żelazo. Jesteśmy na pitchu, a zobaczmy, jaki efekt będzie, jak sobie przełączymy bezpośrednio w audio i przełączymy sobie na 60 tonów.
Bardziej się przełamuje. Wygląda na to, że jest więcej informacji. Ok, to jest porównywalne. Idźmy dalej. No w tej chwili nie widzę jakiejś dużej różnicy, ale przełączę się teraz na 60 tonów. 18. Ok, tu jakiś sygnał duch na 54,45. No ale to są zakłócenia od gleby, teraz jest włączony tracking. Ten sygnał się nie pojawia. Po kolejnym przemiataniu on znika po prostu, więc to nie są sygnały od jakiegoś celu, tylko zakłócenia. Chwilę chodzę na trackingu, żeby mi się ustabilizowało urządzenie. Sprawdzam. Na razie jest ustawione mniej więcej na 2, więc to nie jest jakaś różnica, ale zobaczymy, jak ten tracking, czy on się będzie zmieniał. Tu kawałek folii 23 i to był multiton. Posłuchajcie, folia. Już macie wskazanie, się przełamuje. A teraz zróbmy i przełączmy sobie na pitch. Zobaczcie. Nie słychać tego przełamania. No, powiedzmy, że to jest umowne, ale jest różnica. To jest pitch. Tu jest więcej informacji. Teraz pytanie, czy ten dźwięk, przez to, że nie jest dłuższy, nie zawiera więcej informacji, powoduje, że w śmietniku urządzenie po prostu będzie trudniejsze w obsłudze. Raz, że będzie nas męczyło, a dwa, że nie będziemy mogli tak dobrze wybierać, separować obiektów. Pytanie, jak to jest w czasie, bo to może być moje tylko wrażenie, a może się okazać, że pitch na przykład potrzebuje więcej czasu. Zobaczcie. Pytanie, który, ale to już wie tylko producent, który z dźwięków jest dłużej generowany. Dobrze, idziemy dalej. 37,40, ciekawy sygnał. Bardzo fajny. I teraz przełączmy się na pitch i zobaczmy, czy pitch będzie to lepiej sygnalizował. Pytanie, czy z takiego przemiatania większego, to jest na pitchu, W zasadzie obiekt zapina się tak samo. To bardzo podobna jest metoda. Ciężko wyczuć. Oczywiście te 60 tonów będzie dawało więcej informacji, tylko nie wiadomo, czy te więcej informacji na dłuższą metę Was po prostu nie zniechęcą, nie zmęczą. No i mamy jasność. Generalnie pitch to daje nam jeden modulowany ton, a w 60 tonach będziemy słyszeli w niskim tonie, że to jest niższy przewodnik, więc tu będzie jakaś folia i tak dalej. W pitchu tak naprawdę musimy sięgnąć wzrokiem na wykres. Tak jak powiedziałem, czyli na wykres, <laughs> nie na wykres, tylko na ID numeryczne tak naprawdę. Tutaj nie ma, znaczy mamy na dole, mamy Fero czeka na dole, ale słyszymy, czyli tak naprawdę nie musimy, można to zrobić dwustopniowo. Pytanie jest tylko takie, czy pitch jest w swoim czasie krótszy, czy multiton. To daje nam pytanie, którego używać na śmietniku, prawda? Tak naprawdę. Oczywiście trzeba dopasowywać recovery speed, ustawiać filtry i prędkość przemiatania, ale tutaj z multitonu macie więcej informacji. Ja bym się skłaniał w tym kierunku, że multitonu używać jak jest w miarę czysto. Proszę bardzo, 42. 42. Przechodzimy na pitch. Bardziej miękkie jest te 60 tonów. Czy to w śmietniku do zapinania obiektu jest lepsze? Myślę, że pitch jest lepszy, bo jest bardziej głośny, krzykliwy. Ale może mieć rzeczywiście opóźnienie, tu może być szybciej. No ciekawostka, chciałbym poznać Waszą opinię. Pochodzę, sprawdzę, wykopię ten sygnał, zobaczę, o co chodzi. Zobaczcie, tu jest porównanie. Pitch nie zapina, ale już 60 tonów trzeba wolniej przemiatać. Pitch, czyli te 60 tonów w śmietniku będzie się jednak gubiło. Potrzebuje więcej czasu i ten dźwięk nie jest wyemitowany. Może tak być, to może być subiektywne moje wrażenie. Teoretycznie pitch powinien być lepszy, bo mniej dźwięków jest w stanie wyemitować. Jeden modulowany, a tutaj mamy 60. Pytanie, jak jest to w czasie? Trzeba popatrzeć. Ja wrzucę teraz na pitch i przejdę jeszcze kawałek. Ciekawostka, trafiła kapsel i zobaczcie, jak przerywany dźwięk. No dobrze, ale sprawdźmy teraz, na jakim jesteśmy. To jesteśmy na pitchu. Przełączmy się na 60 tonów. Patrzcie, 60 tonów nie puszcza nic. 60 tonów nie puszcza kompletnie.
Przez pitch coś się przebija, ale przez 60 tonów nic. Minimalnie. Bardzo niewielka różnica między tymi dwoma jest ustawieniami. No piękna rzecz. Naprawdę elegancka przypinka. Z takiego śmietniska, w którym chodzę od 8 lat pod kapliczką, wyciągnąłem legendę, jest niemożliwe, ani nieorane, nic nie robione. Dobrze separuje dźwięki. Oczywiście mogło być to tylko zwyczajne szczęście, ale sygnał był do odróżnienia wśród tych śmieci. Naprawdę to jest tragiczna ilość żelaza i śmieci, kapsli, nie kapsli, kawałków aluminium, ołowiu. Także super, jestem bardzo zadowolony.
No w zasadzie ciężko stwierdzić, który będzie lepszy, ale na logikę, patrząc po tym, co się dzieje, Multiton będzie lepszy na czystsze miejsca jednak. Można przy odrobinie wprawy, tak jak w XPDUS-ie jedynce, chodzić w tym multitonie w śmietniku. Może to być męczące. Nieco więcej informacji, mniej patrzymy na wyświetlacz, słyszymy, czy to jest niski przewodnik, czy wysoki, czy to jest folia, czy to jest kapsel. Będzie więcej informacji w linii audio, bo w pitchu jest tylko jeden ton modulowany. Czy to będzie kapsel, czy to będzie srebro, ten ton jest jeden i taki sam, czyli to jest mniejsza ilość informacji. Ale wygląda na to, że minimalnie jest szybciej, chociaż to może być iluzoryczne. Niewielkie są różnice w emisji tych dźwięków. Natomiast no, na pewno gwarantuje to mniejsze zmęczenie, czyli inna technika. Jeżeli używacie multitonu, to słyszycie, później możecie patrzeć na wyświetlacz, natomiast w przypadku pitcha trzeba znaleźć środek obiektu, najmocniejszy sygnał, sprawdzić wtedy ID, obrócić się, w multitonie zresztą też wokół celu i zobaczyć, czy ten dźwięk się przełamuje, czy schodzi na żelazo, co pokazuje ferocheck i wtedy macie informację. Ja bym jednak pitcha używał na śmietniki. Może być to mój błąd, ale wydaje mi się, że właśnie to podbicie dźwięku nieco wyższe niż w multitonie będzie Wam dawało taką możliwość, że będziecie mogli wyłapać lepiej sygnał. Po prostu jego środek, znaleźć go po prostu wśród innych obiektów. Pamiętajcie o subskrypcji, piszcie pod tym filmem, jakie są Wasze wrażenia, bo zainspirował mnie kolega, któremu dziękuję, który też tam gdzieś napisał w komentarzach, który oglądał inne filmy. Jakie są Wasze doświadczenia i tyle. Moim zdaniem bardzo fajnie to wszystko działa. Coraz bardziej wymagające miejscówki, trzeba to sprawdzać, ale dzielmy się wiedzą z innymi i chcę poznać Wasze zdanie, także jeszcze raz powtarzam, pod tym filmem powiedzcie, co o tym sądzicie, jak używacie tej wersji 1.09 Makro Nokta The Legend i jak dla Was to urządzenie pracuje. Ja jestem bardzo zadowolony i naprawdę uważam, że nieźle, nieźle to urządzenie daje radę, chociaż na finalne wnioski, takie ostateczne testy jeszcze trzeba będzie poczekać. Do usłyszenia.